Odcinku zajmiemy się losowaniem itemków. Nazbierałem troszeczkę surowców i oprócz tego jeszcze zrobiłem parę gierków, mam parę itemków do zidentyfikowania standardowo. Surowców też troszeczkę mam, oddechów śmierci także. I zaraz spróbujemy zrobić sobie spojrzenie Tzo-Krina. Starożytne oczywiście, takie byśmy chcieli, które by miało 1000 zręczności, 1000 witalności, 6 punktów szansy na trafienie krytyczne, socket i do tego fala światła zadaje 150% obrażeń. I to by <clears throat> był najlepszy itemek, jaki bym mógł wylosować. No i oczywiście jakieś dodatkowe resy. Zaraz coś takiego sobie poszukamy. No i oczywiście wydamy odłameczki. Może w czasie tego się uda. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że dość dużo gram na mnichu. Już biłem 605 Paragon. Dużo, niedużo. Jakoś nie farmię Paragonu. Wiadomo, gdybym robił jakieś wysokie giery w teamie, to pewnie bym był już o wiele, o wiele dalej, ale ja na spokojnie, na luzie do tego podchodzę <clears throat> i powiem Wam, że słaby jest drop. Słaby jest drop. Ogólnie myślę, że wszystko jest na bardzo, bardzo niskim procencie szansy, że wypadnie coś fajnego. <clears throat> Nie dość, że słabe legendy wypadają, to jakby ich wypadało mniej i oprócz tego jeszcze jak już coś wypadnie, to wypadnie słabe.
Wygląda na to, że przydałby ci się nowy.
Dobra, to zacznijmy najpierw od identyfikacji. To jest siareczka, to jest siareczka, to też jest siareczka. To także. <clears throat> To też. Spodenki nie za bardzo. Butki. Już mam 3 pary butów tych starożytnych, więc dwie pary. Dobra, to też nie. Też nie, też nie. Proszę bardzo. Zawsze mi się z wyglądu podobał Herold. Zagłady. Kozacko wygląda. Jak widzicie, ogólnie same raczej krapy wylatują. O, proszę bardzo. <clears throat> Starożytny pas. Trochę mało zręczności, ale reszta w miarę ok. Nie ma tragedii. Piorunian.
Kurde. Ale staty mu się wylosowały. Naprawdę ładne. Ładny DPS mu się wylosował. <clears throat> Pytanie, czy do czegoś się będzie używało tego typu broni. Ach, zostawię. No i... Czy to jest upgrade? 1% więcej. Zręczności trochę mniej. <clears throat> Za to witalność słabą. Nie, nie, to nie jest upgrade. Okej, dobra. <clears throat> No tutaj gdzieś wrzucimy, niech sobie leży. To damy tutaj. Okej. I lecimy teraz do Kadali. Ładnie ją poprosimy.
Wszystko się może zdarzyć.
Dzień dobry, pani Kadalo. I poprosimy ją o, jak to się nazywa? Duchowy kamień.
Ale gratka.
No.
Ale gratka.
<clears throat> Same hełmy.
Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
Proszę bardzo. I tutaj
Będzie dobrze na tobie wyglądać. Może ci się przyda.
widzicie, jak wygląda drop. <clears throat> To są hełmy. To jest duchowy kamień, to jest duchowy kamień, to są wszystko hełmy. Tego totalnie nie potrzebuję. Dobra. Jeszcze jeżeli tak będę musiał dokupić duchowych kamieni. Ale zobaczymy.
Nie wstydź się. Widywałam lepsze. Nie zapominaj, los jest kapryśny.
Nie stać mnie na to.
No i niestety nic ciekawego. Nie powiem wam, że to takie trochę frustrujące jest. Czekajcie, aha, to miałem też zsiarować. Dobra.
Pak, pak, pak. Tak. Zobaczę, ile jeszcze mi jest potrzebnych. <clears throat> Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 duchowych kamieni, więc musimy dorobić jeszcze ile? 9. Żartuję. 8. Kapelusz czarownika, nie. Maska voodoo. Pas. O. Najlepszy dostępny. Duchowy kamień. 8 razy. Proszę bardzo. No i świetnie. Mamy 20 i lecimy do starego prześmiewcy i zaczynamy losowanie. <clears throat> Leci pierwszy.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
Tak, tego sobie życzę, ale w wersji takiej i starożytnej. Panie Zoltunie.
Można i tak.
Jest tych kamieni duchowych dość sporo. <clears throat> Podobny, ale nie ten. Ajajaj. Więc powiem wam, że jakoś albo nie mam szczęścia, albo drop jest
Rozum. Ale nie umiem oceniać.
strasznie słaby, strasznie słaby. Nie, mam takie nieodparte wrażenie, że jeżeli się gra często, to gra o tym wie i daje wam gorszy drop. Jak wchodzicie od czasu do czasu na godzinkę, 2, 3, to żeby was zmotywować, gra daje wam lepszy drop. Pewnie tak jest zrobiona.
Mam dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
Oczywiście pewnie nigdy się nie dowiemy, jak to wszystko działa,
Chcesz go wykorzystać do czegoś takiego? Cóż, niech ci będzie.
ale jakbyśmy się dowiedzieli, to byśmy się mocno, mocno zdziwili. Ale swoją drogą powiem wam, że dziwię się, że gdzieś nie ma jakichś przecieków, jak działa drop. Że jakiś pracownik, który już nie pracuje w Blizzardzie, gdzieś tam na jakimś forum nie puści pary z ust. Dziwne, dziwne, powiem wam, naprawdę dziwne.
Jak to działa? Czy to jest kwestia serwera, na którym jesteście?
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy.
Znaczy, na pewno mogą suwaczkiem sobie zmieniać drop.
Zdecydowanie nie najgorszy.
To jest pewne jak 2 razy 2. W każdej chwili mogą go zmniejszać, powiększać. Na pewno drop jest dostosowany do tego, co macie w danym momencie na sobie i oprócz tego na pewno drop jest przystosowany do tego, czy gra dużo osób, czy mało.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Zobaczcie, nawet ani razu jak do tej pory nie było tego.
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
I na pewno wiedzą, jaki w danym momencie build jest najczęściej grany i jaka jest najbardziej pożądana rzecz i drop tej rzeczy, czy losowanie, czy craftowanie jest praktycznie zmniejszone do 1% albo poniżej 1%.
Chcesz go wykorzystać do czegoś takiego? Niech ci będzie.
No, to jest lipa. Jeden starożytny itemek.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy.
Znaczy i następna ta.
Zdecydowanie nie najgorszy.
Aj. Nie wiem jak was, ale mnie to demotywuje do grania.
Mały rozumek tej ambicji wielkie. Ale nie mnie ci oceniać. <laughs>
Aha. Nie dziwię się, jak ani razu nie będzie. Naprawdę się nie zdziwię.
Mały rozumek tej ambicji wielkie.
Zobaczcie, jakieś takie krapy lecą.
Ale nie mnie ci oceniać. <laughs>
Masakra. Znowu jakieś gówno. I człowiek tylko biega jak debil, zbiera te surowce, potem losuje, potem przekuwa i dupa.
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
No i co? To akurat leci. Już z 3 razy miałem starożytny.
Chcesz go wykorzystać do czegoś takiego?
Albo z 4.
Cóż, niech ci będzie.
Ale co? Jest to itemek chodliwy do buildu? Niestety nie. Niestety nie. Zobaczcie, ani razu się nie wylosuje ten itemek, nawet zwykły, co bym chciał. Jakieś takie shity. Kamień duchowy.
Nie byłby to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci, ale takie drobnostki nigdy ci nie przeszkadzały, prawda?
Mordę misia. Masakra. Ani razu.
Ani razu się nie wylosowało. No i mam motywację, żeby dalej grać w tą grę. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Piękne dzięki, ocencie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Czy nasz przyjaciel nigdy się nie męczy?
Pa, pa. Aha, no i lepszego losowania od mojego.
Odkąd go spotkałem, ani razu nie widziałem.
Ostatnio słabo mi idzie.
Teraz wiesz, dlaczego anioły.
Na razie, pa.